Szanowni Państwo, chciałem podać wiadomości z Iranu z pierwszej ręki, a mianowicie zadzwoniłem do mojego perskiego brata Sajjada. To jest człowiek, do którego jeżdżę za każdym razem, kiedy jestem w Iranie. W Iranie byłem 3 razy i za każdym razem u niego nocowałem. On mnie obwoził po Iranie, pokazywał mi Iran. Zadzwoniłem do niego wczoraj ze zwykłego telefonu na jego telefon, gdyż internet w Iranie jest obecnie odcięty. Z tego powodu, iż władze Iranu boją się, iż dywersanci izraelscy mogą wykorzystywać internet po prostu do przekazywania obrazów do centrali w Tel Awiwie. Dlatego internet jest odcięty, można się tam tylko dodzwonić z tradycyjnego telefonu. I sytuacja jest taka, iż w Teheranie są kolejki na stacjach benzynowych oraz przy sklepach spożywczych. Sam Sajjad mieszka pod Teheranem, także jego te naloty nie dotknęły. Na szczęście natomiast uderzenia dotknęły centralny Teheran i tam mieszka w pobliżu mieszkania jego rodziców, którzy to już byli na tyle blisko, że odczuli to uderzenie. No i powiedział, że nastroje są takie, iż wszyscy Persowie są wściekli i nie ma to znaczenia, nawet najbardziej antyrządowi, najbardziej opozycyjni dzisiaj Persowie są zjednoczeni wokół rządu, gdyż jak wiadomo, Persowie to jest bardzo dumny naród i oni nie pozwolą, żeby obce siły bombardowały i zabijały szczególnie ludność cywilną, a przypominam, że w tych nalotach zginęło 80 osób, tam byli nie tylko wojskowi i naukowcy, ale również cywile. Miało zginąć 20 dzieci, co po prostu rozwścieczyło Irańczyków. Tak więc z nim jest wszystko w porządku. Jakby była sytuacja drastyczna, to jestem w stanie jakoś pomóc mu się ewentualnie ewakuować stamtąd. Iran kocham, jest to najwspanialszy kraj chyba do podróżowania, wspaniali, przecudowni ludzie. Poznałem w Iranie wielu ludzi, zwykłych ludzi, poznałem również przedstawicieli reżimu, poznałem duchownych, poznałem jednego ajatollaha, poznałem wielu mułłów, poznałem milicjantów Basidży oraz żołnierzy. Tak więc jestem z całym sercem za Iranem, czego nie ukrywam. Powiem tak, nie popieram tego, co robi rząd Iranu, na pewno przynajmniej chodzi o kwestie wewnętrzne, natomiast tutaj trzeba się zjednoczyć wokół Iranu, gdyż Iran stanowi obecnie na Bliskim Wschodzie już jedyną zaporę przeciwko imperialnym zapędom Izraela, szczególnie po upadku Syrii Bashara al-Assada. Jeżeli będę miał jakieś ważniejsze informacje, tak, to wtedy podam to Państwu, gdyż z Sajjadem jestem cały czas w kontakcie. Jestem całym sercem z jego rodziną, no i mam nadzieję, że nic im się nie stanie.
No i Martin Armstrong pokazuje na swoich cyklach, on cały czas tutaj dokonuje wpisów na swoim blogu, iż ten cykl wojenny cały czas się rozpędza i mamy tego właśnie tutaj najlepszy obraz. Po wojnie indyjsko-pakistańskiej mamy teraz ten konflikt na Bliskim Wschodzie. Zobaczymy, czy będzie eskalować. No i Martin Armstrong zapowiada generalne rozpędzenie się cyklu wojny oraz cyklu paniki na rok 2026 ze szczególnym uwzględnieniem Europy, tak więc szczególnie należy patrzeć się na Europę w połowie przyszłego roku. No i tak by trzeba wziąć pod uwagę, jeżeli by się chciano ewakuować z Europy, co ja też biorę pod uwagę, to tak w pierwszej połowie przyszłego roku, gdyż wtedy NATO może próbować już doprowadzić Rosję do takiego stanu, że ona po prostu będzie zmuszona do jakiejś formy interwencji wobec NATO. No i rok 2027, no to już by była trzecia wojna światowa, czyli te wszystkie konflikty zlałyby się w jedno, o czym mówi Armstrong. No i długo oczekiwana akcja militarna Chin wobec Tajwanu, która ma się rozegrać właśnie w 2027 roku, gdyż na tą datę Xi Jinping obiecał, iż Tajwan przejmie przed Chińską Partią Komunistyczną, przed Komitetem Centralnym i to byłoby w zasadzie dopełnienie już tej trzeciej wojny światowej. Tak więc na naszych oczach to się wszystko rozgrywa. Tak więc jeżeli będę miał jakieś nowe dane, ważne informacje z Iranu, to przekażę to na społecznościach, a jeżeli trzeba będzie, to też nakręcę kolejny filmik. Także na razie to wszystko. Dziękuję.